Witam ponownie. Słuchajcie, moi drodzy, jesteście na kanale u Adama Razika. Na kanale o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Oczywiście nie włączyłem jednej z lamp, moich głównych lamp oświetleniowych. Mam taką, tak nakręcony jestem, tak mi się podoba ten obraz, te drzewa, ten zmarszcz, jak ja na to mówię. Będzie to tak fajne dziełko, że po prostu aż sobie tak myślę, że chyba troszeczkę przesadziłem z tą ceną, że takie nisko wycenione, ale powiedziało się A, to trzeba i powiedzieć B, także słuchajcie, zapraszam, zamawiajcie, kurczę, no, będzie rewelacja. Bardzo fajne tutaj rzeczy się dzieją, bardzo się fajnie to kolorystycznie układa. Nawet zauważyłem, że te plamki, które niby wydają się, że jest to zbyt ciemne, ale bardzo są fajne kolorystycznie. O, bardzo fajny efekt tutaj się pokazuje. I bardzo fajnie to wygląda w całości. Także inspirowany, że tak powiem, naturą, takie drzeweczka, takie pejzażowe ujęcie. Bardzo, jak powiedziałem, od podstaw zaplanowany obraz z tymi marszczeniami, które nakładam razem z tym klejem, kredą, tym klejem stolarskim, tam nakładam, robię te warstwy z przygotowaniem na taką kompozycję, później to widzicie. Tutaj to wszystko ma uzasadnienie już na początku, kiedy jeszcze nie było tutaj nic, nie było rysunku, nie było, była biała płaszczyzna i tutaj sobie układałem to płótno, nakładałem na ten obraz, marszczyłem, że to będzie pień, że to będzie tak wyglądało i tak dalej. Dopiero później nanosiłem rysunek, cały tam zakomponowałem ten cały obraz, jak to będzie wyglądało w ostatecznym efekcie. Także tak sobie myślałem, że myślałem o tej mojej przyszłej ekspozycji najbliższej, tej mojej wystawie. Myślałem sobie, że zrobię coś takiego, co będzie jakoś unikatowe, może to będą same abstrakcyjne obrazy, żeby to tak tylko się zagłębić w tym kolorze, że ten kolor moje taka rozkosz życiem, że ten kolor to jest sprawcą wszystkiego i to, co nami w życiu jakoś tam powoduje, co nas napędza, ten kolor też jakoś tam ważne, szczególnie dla mnie tą ważną rolę odgrywa w życiu. Natomiast teraz pomyślałem, że dlaczego nie takie obrazy, dlaczego nie tego rodzaju, dlaczego nie te pnie, tam taka kompozycja fajna z tym złoceniem, do której też wrócę, taki akrylowy obraz, te pamiętacie, taki pionowy obraz, takie dwa pnie na tym i ten metal tam oksydowany i tam coś tam się dzieje obok, ale tutaj najważniejsza akcja się będzie działa na tych pniach.
Dlaczego nie tak? To jest Adam Razik, to jest właśnie takie odrębne spojrzenie na to malowanie, na tą kreację. Dlatego myślę, że to też coś w takim... Nie widziałem, żeby artyści, którzy tam wystawiają się... Lewe oko mi swędzi, to chyba nie wiem na co. Będę śmieję, będę się cieszył, że to powinno właśnie odzwierciedlać jakieś tam moje upodobania i tak dalej. Także to niekoniecznie musi być tak, jak wszyscy malują, to tam gdzieś tam w tym nurcie, żeby to kolorystycznie było tak i fakturowo, i tam, jeżeli nawet maluję tak w takiej konwencji, to powinno być, po prostu to ma być moje, to ma być, dlatego to wam polecam i tego się trzymajcie. Jeżeli sobie tam stworzycie własny jakiś sposób malowania, jakiś tam odnajdziecie własną technikę, jakiś sposób właśnie taki, że najpierw robicie kreską, później tam wypełnicie kolorem, a później jeszcze tam, nie wiem, to rameczki dookoła każdej plamki, czy coś tam, to po prostu to róbcie tak, to róbcie, jeżeli to jest wasze, wynika to z jakiegoś waszego przeświadczenia, jakiejś waszej własnej świadomej, bądź pewnie w takim wymiarze, kiedy to wynika z tam, wynika z tego, co tam głębiej w nas, to dlaczego tego nie używać, nie robić w ten sposób? Jeżeli to jest wasze, róbcie tak. Nawet jeżeli to jest poza konwencjami, poza jakimiś tam standardami i tak dalej, to skoro to jest wasze, to tak ma być. Okej, teraz chcę troszeczkę w tych się pobawić te pnie, żeby nie były płaskie. Też ustawię sobie światełkiem, że jeżeli tutaj jest pień, to nie jest pień tylko dlatego, że jest pniem, to ma być płasko namalowany, jeden kolor, pień, kontur albo coś tam dodatkowo. Także nie, to ma być też w tym kontrast. Powiedzmy, że światełko zrobię z tej strony tym razem. O. I tu będzie, kurczę, no po prostu rewelacja. Tu zaczyna się zabawa cała. Tu zaczyna się ta właśnie, proszę. Tu gdzieś maznę, tu gdzieś, no i tu będzie gdzieś się też zabawa odbywała z tymi, że tak powiem, z tymi gałęziami, czy tam konarami tego pseudo drzewa, tej inspiracji, tej interpretacji drzewa, no bo to nie jest już jakoś tam drzewem, tylko to jest taka jakaś tam, sugeruje tylko, że to mogło być drzewo, a może wiecie. No tutaj trudno się oprzeć wrażeniu, że to jest drzewo, że to nie jest, że to jest właśnie Że to jest drzewo i czy są drzewa i nic innego, nie? Ale natomiast dlaczego nie zrobić tego w ten sposób, żeby to było, nie wiem, czy nie za bardzo ten kolor jest użyty, kolor zbyt dosłownie. No ale o to właśnie chodzi, żeby to nie było jednorodne, jednolite, tylko żeby to była zabawa kolorem. Zrobię tak, może coś tam się zmieni, może to przy okazji znajdę inny walor, inny odcień tego niebieskiego, ale taki był pierwszy pomysł, dlatego tego się trzymam. I okej, teraz troszeczkę czerwieni do tego dołożę. Zrobię tam troszeczkę może bieli. Zrobię taki fiolecik, fioletowo-niebieski. I też może tu gdzieś się pojawi. O, i tu. I niech to się właśnie w ten sposób. Teraz może za bardzo pojechałem w ten niebieski. Może nawet coś tak... O, trochę czerwieni, mam daleko, bo już dwie palety prawie połączyłem. Szkoda, że tego nie widzicie, ale już nie będę teraz podnosił do góry, bo sobie zniszczę i się wyleje po prostu mój olej, czy tam moje medium, olej z terpentyną, który przygotowałem. Troszeczkę czerni do tego dodam. No i zrobię taki kolor, o, który tutaj się pojawi. W ogóle to, o, widzicie, tak, w ten sposób, że te pnie teraz troszeczkę dodam światła, tak, że gdzieś tam między tymi, tak jak pamiętacie, malowałem ostatnio teraz ten obraz tymi, takimi, dopiero go rozpocząłem z tymi drzewami. Tam się zaczyna odbywać taka gra świateł na część jedna, część pnia jest jaśniejsza, inna ciemniejsza i tak dalej. Tak samo będzie tutaj. Zaraz to zobaczycie. O, troszeczkę brązu takiego rozbielę. Już sobie troszeczkę pobrudziłem paletę, no ale to jest właśnie istotne w malowaniu. O, tu gdzieś światełko się pojawi i już nie jest to o, z tej strony, tu, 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 tu. I już jest fajnie. Teraz trochę dodam zieleni, żółci. Już inny odcień zrobię tego koloru i on gdzieś tu się pojawi, o. Między tymi marszczeniami, tymi plamkami takimi. O. I tu jest w tym to bogactwo tego obrazu. Będzie właśnie z tego wynikało, że to nie będzie, to może trochę za bardzo. To powinno być troszeczkę może ciemniej. Jakoś tam bardziej, no powiedzmy też, że to będzie kolorystycznie inne.
Tu będzie cała zabawa tym kolorem. Popatrzcie, co się zaraz tutaj zacznie dziać. Tu są jaśniejsze, ciemniejsze, ale też w kolorze zróżnicowane plamy i plany. Że to nie jest takie jednoznaczne, że to jeżeli tutaj ciemne, to tutaj niebieskie, albo tam ciemno-niebieskie, granatowe. Nie, to tak nie może być, to znaczy tak może być, ale tak nie do końca musi być. Po prostu cała zabawa w tym, żeby to było zróżnicowane. I mówię, ten obraz będzie pierwszym z takich obrazów, które im bardzo się dobrze stało i widzicie, to jak tu nie wierzyć w jakieś tam prawo przyciągania i tego, że tam ten obraz stał w mojej pracowni, gdzieś tam miałem go od lat, jak widzicie, od 97 ile? Ile to już lat? 16 lat temu go zacząłem malować. I teraz się okazuje, że on dopiero teraz nabierze swojego ostatecznego kształtu i charakteru, kiedy wpadłem na taki pomysł realizacji tego obrazu, który odda wszystko, co tutaj w nim można oddać i zawrzeć, bo on, a trochę tam za mocno, może bardziej taki zielono mi, taki o, z tej paletki, o kurczę, no po prostu jakie teraz się okazuje, jakie to było celowe, jakie to było fajne, że te zmarszczenia, te pomarszczenia tego płótna tu się pojawiły, bo ten obraz dopiero teraz zacznie żyć. I ktoś, kto będzie go oglądał za chwilę, powie, kurczę, jak on to zrobił? Jak on to zaplanował, że po prostu tak jest właśnie w życiu, że na przykład wykorzystujemy, nie wiem, naturę do tego, żeby coś tam nam pomogła i tak dalej. Tak samo tu zaplanowałem sobie, o, co tu się fajnego dzieje, po prostu rewelacja. Podkreślę jakimś tam ciemniejszym walorkiem i tu będzie, i tu się zaczyna po prostu gra, dwa pędzelki, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy, jeden jakiś tam zielony, drugi, o, popatrzcie. To samo bym zrobił na płótnie, malując, zrobiłbym, nakładając jakieś plameczki, plamki światła i cienia i tak dalej, a tutaj te drobne zmarszczenia powodują, że popatrzcie, jaki fajny się rysunek na tym robi. To, co było ciemniej, jest tam głębiej, a to, co jaśniej, teraz wychodzi. I jeszcze, o, dodam takiego koloru. Teraz zobaczcie, jaki będzie czas. Nie dość, że złoto. O, i tu jeszcze takie przetarcia. Po prostu Bajka. Widzicie? Co tu się odbywa? Co tu się dzieje? Jeszcze tutaj dodam bieli, żółci. Zrobię taki kolor bardzo, o, świetlisty, taki wyszukany, ale on trochę może tu za dużo. Dobra. Zaraz to szmateczką przetrę albo nie, tu nic nie ma przypadkowego. Tu się wszystko to, wszystkie moje ruchy pędzlem. Musicie sobie to uświadomić, musicie być pewni i jak gdyby, może nie pewni, jak to powiedzieć, musicie być świadomi tego, że to, co w tej chwili, kiedy tam działacie, to nie jest kwestią przypadku, po prostu nie ma przypadków. To wszystko, że ten obraz powstaje i wygląda w ten sposób i że ja się teraz nim zachwycam, to nie jest kwestią przypadku, bo to musiał on mieć swój czas, musiało to wszystko się tam tak poukładać, że teraz tylko będę to jakoś tam realizował w taki sposób, a nie inny i to będzie miało taki, przybierze taki kształt, a nie inny, po prostu tak miało być. Bardzo fajnie, kurczę. Nareszcie coś się tu dzieje. Nareszcie zaczynam się tym bawić. Tu trochę może przesadziłem. Nareszcie ten obraz nabierze charakteru. I tu rysunek się odnajdzie w tym, odnajdzie się wszystko, odnajdą się szczegóły, które zbudują ten obraz. A ja teraz zajmę się tutaj tym. Trochę ten żółty jest jeszcze za zbyt taki, no tak, że tak powiem, ciosany. Dlatego teraz zrobię, gdzie tu mam, już białą zużyłem wszystką, którą miałem przeznaczoną do tego błękitu, czyli jeszcze sobie wyduszę tej białej. Jak tam z czasem? Pomału będę kończył to nagranie. Nie wiem, czy jest, no już pewnie się przesunęło. I zrobię teraz, pododaję takich smaczków właśnie tam, gdzie tego to wymaga. Wezmę czysty pędzel, wąski, może mniejszy, szerszy niż to, co chciałem przed chwilą, ten, który chciałem przed chwilą. I jeszcze pododaję taki światełeczek tutaj. O. Tu jest z tą zieloną. Miałem tam to poddawać i zrobić jeszcze inaczej, ale okej. Na razie tu, gdzie się będzie ten łączył ten Żółty z tą, powiedzmy umownie, niebem, czy tam jakimś tym powierzchnią tego, to też troszeczkę tak rozbielę. I tutaj też będą takie gra takich światełeczek, drobiazgów, które też sprawiają, że to wygląda, jakby ten autor tego obrazu zaplanował i tam te takie drobiny powstawiał, żeby tutaj się... O! I coś w tym będzie od razu w tym... Nie jest to takie płaskie. Jakieś tam przy okazji można odnieść wrażenie, że to są jakieś chmurki. A przy tym jest taka gra tym światłem, tym kontrastem, tak? Że to nie jest, i poza tym nie jest jednolite, tak? Że nie jest tam płaskie. W tym rzecz, że w obrazie, takim malarskim obrazie, ta zabawa takim walorowa, tym, że no to sprawia, że po prostu obraz jest interesujący, tak? Że tu, o, proszę, co tu się fajnego zrobiło. Tu jeszcze parę plameczek, tutaj w ogóle zaznaczę jaśniej. Kurczę, moi drodzy. To będzie obrazek. Oj, będzie. Jak to w moim ulubionym kabarecie moralnego niepokoju. Oj, tak. Będzie się działo. Oj, będzie. Także zachęcam Was, oglądajcie mój kanał. Oglądajcie mnie na tym kanale. Subskrybujcie, lajkujcie. A tutaj się będą rzeczy działy niesamowite. Tak jak widzicie teraz, coś fajnego tu się zaczęło robić. Dobra, teraz... Aha, wrócę do tej zieleni, jak tam wyglądam z czasem. Oj, kończy się czas, kończy, kończy. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę. Żółtej, troszkę takiej soczystej zieleni. Bo chciałem wyjść tu, zrobić takie... O, z tymi zieleniami tutaj. Dodawać takich drobiazgów, a jednocześnie które budują tą... O, Te światła, które się tu pojawiają. Patrzcie. Czy to nie jest fajne? Czy to nie robi się naprawdę fajny obrazek? Już pomijając to, że to, wiecie, może niektórym wydać się, że to jakieś efekciarskie, jakieś, ale naprawdę coś tutaj się dzieje fajnego. Zachęcam Was, moi drodzy, do oglądania mojego kanału. Jeszcze fajniejsze rzeczy tu się będą działy. Jak wam życie, to jutro rano wstanę, czy tam za godzinę stwierdzę, że to nie jest jeszcze to, co chciałem uzyskać i może coś tutaj należałoby zmienić. Być może, pewnie tak będzie. Ale już jest zupełnie innym ten obraz niż był do tej pory. Teraz jeszcze może zdążę zrobić ten tutaj, tą zieleń taką chromową, to co tutaj za bardzo jest, o. Widzicie, o co chodzi? Patrzcie, wszędzie kontrast buduje obraz. Wystarczy parę plamek, parę fajnych, zdecydowanych plam kolorystycznych i już jest bardzo ciekawie się robi. O, tutaj może takim zielenią wejdę w ten sposób. Kto powiedział, że nie? Dlaczego to ma być tylko żółtym jakimś tam? No trochę przywróciłem ramkę, ale to mówię, jeszcze będzie patyna i będzie wiele innych rzeczy tu się działo na tym. Także proszę bardzo. O. W ten sposób powstaje fajne dziełko. Zachęcam. Oglądajcie mnie, subskrybujcie, lajkujcie. Będzie tu coraz ciekawiej. Zobaczę jeszcze, jak to wygląda, czy nie jest zbyt